Szczęść Boże, witajcie. 33. niedziela zwykła. Przedostatnia niedziela w tym roku liturgicznym. Została nam jeszcze jedna niedziela. I co za tym idzie, jak kończy się coś w naszym życiu, ale też w roku, także tym liturgicznym, mamy teksty dotyczące końca świata przede wszystkim. Potem do tych tekstów trochę będziemy wracali przy okazji Adwentu, ale skupmy się na tej 33. niedzieli zwykłej. Szczęść Boże, jeszcze raz witajcie. W pierwszym czytaniu księga proroka Malachiasza, fragment tej księgi, który zapowiada Sąd Boży. My patrzymy na ten tekst w kontekście sprawiedliwości Bożej, tego, że Pan przyjdzie po to, żeby osądzić, ale przede wszystkim z miłością osądzić i z miłości osądzić. Tak przynajmniej patrzymy na te czasy ostateczne, bo tak bardzo chcemy, żeby w ten sposób tak pragnąć właśnie tego przyjścia. Psalm 98, który też mówi o tym, że Pan Bóg będzie sądził ludy sprawiedliwie. I tam oczywiście ten taki ładny tekst tego psalmu: śpiewajcie Panu przy wtórze cytry i przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy. Rzeczywiście czekamy, to jest inne czekanie, trochę inne niż właśnie u proroka Malachiasza. Tu już inne czekanie, bo jeżeli ktoś gra, śpiewa, oczekuje, to myślę, że trochę takie oczekiwanie czasami może w dawniejszych czasach, ale pewnie teraz też się czasami zdarzy takie czuwanie przy ognisku na coś konkretnego, na coś dobrego. Z kolei w drugim czytaniu usłyszymy drugi list do Tesaloniczan, święty Paweł w tym oczekiwaniu, bo ciągle patrzymy na te teksty w kategoriach oczekiwania na przyjście Pana, to ostateczne, ale nie chcemy tego oczekiwania sprowadzić tylko do bezczynności, do lamentowania, tylko właśnie tak trochę w tym klimacie psalmu, czy w klimacie radosnym, w klimacie takiego fajnego, radosnego, ale też kreatywnego, ale też przede wszystkim twórczego i aktywnego czuwania. Bo święty Paweł mówi oczywiście, tak konkludując o tym, że przypominamy i nakazujemy w Panu, aby pracując ze spokojem własny chleb jedli, czyli kto nie pracuje, niech też nie je. No właśnie, aktywne czekanie, trudzenie się. Paweł to robił.
Uczył tego wszystkie swoje wspólnoty. Czyli rzeczywiście nie tyle chodzi o zarabianie, tylko chodzi o to, że każdy dzień mam kończyć taką myślą, że udało mi się ten dzień spożytkować dobrze, że ten dzień rzeczywiście dla mnie był owocny, ale nie tylko dla mnie, ale też trochę dla świata. I to święty Paweł nam przypomina właśnie w tą 33. niedzielę zwykłą, właśnie w liście do Tesaloniczan. I perełka, oczywiście fragment Ewangelii, 21 rozdział Łukasza. Trochę w podobnym klimacie już słyszeliśmy ten fragment, bo to był rozdział chyba 17 w tym tygodniu, gdzie też podobnie, bo oczywiście tam jest zapowiedź zburzenia świątyni, że nie zostanie kamień na kamieniu. Pytają się o znak, kiedy to się stanie. I Pan Jezus oczywiście mówi o tym, że to nadejdzie i żeby się nie bać, że nie bać się wojen, przewrotów, ale że to się stanie. I mówi o tym też o tym, że przyjdą ci, którzy będą mówili o to, że ja jestem, bo że nadszedł czas, czyli to trochę fałszywi prorocy. A Pan Jezus chce, żebyśmy rzeczywiście trochę inaczej postępowali, bo właśnie też w tym tygodniu nas ostrzegł o tym, żebyśmy za sensacjami nie biegali, bo oto, kiedy pytali się faryzeusze o to, kiedy nadejdzie koniec świata, czy zatriumfuje Królestwo Niebieskie, Jezus potem, zwracając się do swoich uczniów, mówi o tym, żeby nie biegali, bo będą mówić, że oto tu albo oto tam się coś stanie, że coś się stało. W podobnym klimacie dzisiaj, nie chodźcie za nimi. Ostatnio było, nie biegnijcie za nimi. Czyli to w nas jest chyba taka cząstka nas, która lubi taką trochę sensację, te znaki, my lubimy takie cudowności. Nie bardzo zastanawiamy się o to, czy w jakim celu to się dzieje, bo zobaczcie, kiedy dziś Jezus mówi o swoim, kiedy opowiada tłumom, do końca nie wiemy, kto tam był, mówi o tym, że nie przyjdzie dzień, że ta świątynia zostanie zburzona. Nie pytają się, z jakiego powodu, nie pytają się, co zrobić, żeby ustrzec się tego wydarzenia, tylko kiedy to się stanie? Kiedy? I to kiedy takie bieganie za tym kiedy, taką sensacyjki trochę. I myślę, że też w naszym klimacie chrześcijańskim też trochę za tym biegamy. Czyli biegamy z tymi cudownościami. Tu prywatne objawienia, które czasami się w kościele gdzieś tam zdarzają. My biegniemy za tymi.
Nieraz pewnie w niejednym domu nie czytamy Pisma Świętego, nie znamy Ewangelii, ale pomniejsze mistyczki albo mistyków to chętnie i namiętnie czytamy. Czasami nie znamy fragmentów Ewangelii, albo w ogóle nie czytaliśmy nigdy w całości żadnej Ewangelii, ale pamiętamy, co dana mistyczka powiedziała o Łazarzu, o Panu Jezusie, czy dla nas to staje się większe, ważniejsze, bardziej sensacyjne. To nie jest tak, że to od razu musi być złe, bo nie o tym dzisiaj Jezus mówi, tylko ciągle zastanawiam się, co ja mogę zmienić trochę w swoim postępowaniu. Zastanawiam się, w którym kierunku mogę iść. Dzisiaj Jezus mówi, jeżeli mam w sobie tendencję i ciągoty do tego, żeby biegać za sensacjami, nie biegaj i nie chodź. To Jezus dzisiaj nas bardzo mocno zachęca. Także powoli przygotowujemy się do końca świata, ale Pan Jezus przede wszystkim chce być z nami blisko.